Ja muszę dopłacić chyba. No tutaj ja, to była pry, prywatna, prywatne konferencje miałem i to wszystko było dla mnie, to jest ten czas, to miejsce. No niesamowite. Wyszliśmy z Halinką na spacer, ja tam mówię o, o moich przemyśleniach, a Halinka mówi, no ty mówisz moją konferencję wieczorną. <laughs> Tak samo Żaneta, no, te też myślałem, że to, co, to co, czego mi potrzeba, to, to, to pochwały i, i, i przy, mam przyjąć tą pochwałę, nie, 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 nie uciekać od tych pochwał. No. I dostałem te karteczki od was, dziękuję wam, no to po prostu no to, to było niesamowite, że, że, że jestem akceptowany, lubiany, że, że mnie podziwiacie też. No i też Bóg mnie dotknął. Już wczoraj mi się chciało płakać, dzisiaj czuję tą bliskość, ta atmosfera wspaniała. Ja kiedyś Romek rzucił takie hasło, żeby zrobić diakonię rozrywki, diakonię relaksu. Ja myślę, że to jest genialny pomysł i to, i, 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 i to zobaczyliśmy tutaj po prostu, że potrzebujemy takiego, takich relacji właśnie, takiego czasu dla nas też, żeby te relacje się rozwijały, żeby, żebyśmy właśnie grali w pingla, czy, czy tam coś innego robili właśnie. Ech, jeszcze du- dużo bym mógł mówić, bo to był dla mnie trudny czas ostatnio, te, te, te ostatnich kilka lat. To, co też Halinka powiedziała, że ja mam taki charakter tego średniego dziecka, że ja taką maskę, że taką czapkę niewidkę raczej, że zakładam czapkę niewidkę, żeby nie, nikt nie widział, żebym nie musiał z nikim rozmawiać. A jak ściągam tą, tą, tą czapkę niewidkę, to wyskakuje takie małe dziecko, które skacze, się cieszy i szaleje. I dziękuję wam, że to akceptujecie. Chwała Panu.